Cześć! Dzisiaj zapraszam Cię do materiału, w którym pokażę Ci, w jaki sposób możesz zintegrować możliwości czata GPT w Twoich arkuszach Google'a oraz w arkuszach Microsoftowego Excela. Narzędzie genialne, świetne też pod tym kątem, że w przypadku arkuszów Google'a póki co jest bezpłatne. Podpinasz tylko swój klucz API i płacisz za zużyte tokeny. W przypadku rozwiązania dla Excela Microsoftowego niestety, niestety musisz już płacić autorom, ale jest fajnie to rozwiązane, ponieważ nie kupujesz abonamentu, tylko płacisz za zużyte kredyty. Ok, pokażę Ci, jak to zainstalować, jak używać i co dzięki temu można osiągnąć. Znikam z ekranu, zapraszam. Narzędzie znajdziesz oczywiście w naszym katalogu narzędzi na stronie growtools.pl, tam Cię zapraszam, a my jesteśmy już na GPT for Work i tutaj, jak widzisz, masz możliwość zainstalowania takiego dodatku zarówno dla Google Sheets i Docs, i dla Excela. My zaczynamy od Google Sheets and Docs i jesteśmy na stronie dodatku. Klikasz zainstaluj, ja już mam zainstalowane. W momencie, kiedy klikniesz zainstaluj, przechodząc do Google Sheets, powinieneś mieć taki pasek boczny. Jeżeli tego paska bocznego nie masz, klikasz rozszerzenia GPT for Sheets i Open. Open spowoduje, że to rozszerzenie będzie mogło działać. Potrzebujemy jeszcze tylko ustawić klucz OpenAI. Ja teraz na szybko pokażę Ci, przypomnę, gdzie taki klucz OpenAI możesz sobie otworzyć. Wchodzisz na platform.openai.com i będąc zalogowanym na swoje konto OpenAI, jeżeli masz czata GPT, takie konto masz pod spodem, nawet jeżeli nigdy tutaj nie byłaś, nie byłeś, to sobie zerknij. No i musimy wejść właśnie w Manage Account. W momencie tutaj kliknięcia po lewej stronie masz dodatkowe menu API Keys i potrzebujesz wygenerować nowy klucz pod właśnie to rozszerzenie, o którym dzisiaj Ci opowiadam, który Ci pokazuję. A ten klucz dobrze jest sobie nazwać. Ja nazwałem GPT for Work, tak jak nazywa się rozszerzenie. To jest taka praktyka, żeby móc w dowolnym momencie taki klucz ewentualnie wykasować. Tych kluczy możesz mieć na koncie 25 jednocześnie. Jeżeli nic się nie zmieniło, to jest maksymalna ilość. Ten klucz ja teraz wykasuję mój klucz, który jest zapisany, żeby pokazać Ci, jak to zrobić. Wklejasz go tutaj, robisz Save API Key i w tym momencie to narzędzie jest połączone z GPT od OpenAI. Możesz wprowadzić też klucz Anthropic API Key. Na ten moment, w momencie nagrywania wideo, bardzo trudno jest zdobyć klucz, dostęp. Jeżeli masz, to super, możesz korzystać również z tego rozwiązania. Zanim przejdziemy do przykładu, to bardzo mocno zachęcam Cię do zapoznania się z zawartością strony gptforwork.com. Tutaj znajdziesz m.in. kalkulator tokenów OpenAI, ale też bardzo dużo informacji na temat tego, jak działa GPT po API od OpenAI. I zanim przejdziemy do pokazania Ci wszystkich niemalże możliwości, jakie ma to narzędzie, ten dodatek, to pokażę Ci, w jaki sposób rozwiążemy problem, który pojawił się na grupie facebookowej dotyczącej czata GPT. Jeden z użytkowników chciał przekształcić dane, które tutaj widzisz, z takich źródłowych po lewej stronie, gdzie są w takiej formie, gdzie jakieś kropelcy, takie różne rzeczy, które chciał się pozbyć, dane są nieregularne.
Formę taką, jaką widzisz po prawej stronie, czyli porządkowane dane w odpowiednim zapisie, zawsze na początku nazwa komponentu. Ok, no to przechodzimy sobie tutaj do naszego menu GPT for Sheets. A mamy listę funkcji. Jak widzisz, tych funkcji jest bardzo dużo. Ja pokażę wiele z nich, tak z grubsza oczywiście, tylko ten film trwałby 3 godziny, gdyby chcieć dokładnie przejść przez całe to narzędzie. Wykorzystamy sobie GPT Fill, taką funkcję, która, jak widzisz, już zaznacza najpierw wzór, czyli kolumnę, w której mamy dane wejściowe, źródłowe, kolumnę, jak chcemy po wyczyszczeniu, żeby dane wyglądały, i w drugim argumencie podajemy zakres komórek, w których mamy dane do przekształcenia, tak jak u nas dokładnie. Czyli potrzebujemy sobie tutaj w kolumnie C i w kolumnie D w pierwszych trzech wierszach zaznaczyć te dane, które są danymi wejściowymi i prawidłowym formatowaniem, które chcemy otrzymać. OK, to jest nasz pierwszy argument. Jako drugi argument potrzebujemy zaznaczyć dane, które chcemy przekształcić, więc tutaj mamy zaznaczone te wejściowe, dobrze sformatowane. OK, i bierzemy sobie jako zaznaczenie komórki, które zawierają dane, które chcielibyśmy przekształcić. No i w tym momencie wysyłamy zapytanie po API do OpenAI, do GPT. Chwilę to trwa. Jak widzisz, tutaj też fajny jest ten dodatek, ponieważ pokazuje aktualnie, jakie są średnie czasy oczekiwania na odpowiedź z danego modelu. Widać, że GPT 3,5 nie dość, że jest tańszy, to jest też szybszy. No i zobacz, super, wygląda na to, że te dane zostały wyczyszczone w taki sposób, jak chcemy. Oczywiście to jest dosyć prosty przykład i być może jakieś trudniejsze rzeczy wysypywałyby nam jakieś błędy. Niemniej ja testowałem też w innych sytuacjach, wyciągając imiona, było ok. Ale tak jak widzisz tutaj GPT jest najszybszy. Nawet w tym momencie akurat ten 16K, czyli ten, który ma dużo więcej tokenów, jest najszybszy, prawdopodobnie jest najmniej używany, jest jednak trochę droższy od standardowego GPT 3,5. Pamiętaj, że to są właśnie prędkości działania modeli po API, po API. Ok, wracamy na stronę producenta, a też będziemy instalować dodatek Excela, ale Excel pokażę Ci na sam koniec, a teraz skorzystamy z przykładu, który twórcy przygotowali pod Google Sheets. Możesz sobie tutaj po instalacji kliknąć Examples i w tym momencie będziesz mieć przykładowy arkusz, który jest szablonem, klikasz użyj szablonu i w tym momencie masz taki szablon u siebie. Ja go tutaj przerobiłem z polskimi tekstami, żeby było widać, jakie są możliwości, czyli przykłady copywritingu, praca z przykładami tekstowymi i tak dalej. Otwieramy sobie oczywiście dodatek. I to, co jest fajne też, to to, że cały czas masz tutaj bardzo dużo podpowiedzi. Oprócz tego, że masz właśnie w przykładzie rozpisane, jakie są możliwości, na dole masz kilka zakładek skoroszytów właśnie z przykładami już gotowymi, przez które sobie częściowo przejdziemy.
A żeby zobaczyć mniej więcej, na czym polega użycie konkretnych funkcji, i będę Ci o tym opowiadać. A nie będziemy oczywiście robić jakichś zaawansowanych rzeczy, ale chodzi o to, żeby ogólną ideę złapać. A tymczasem przejdźmy sobie do paska narzędzi. To, co jest świetne, to to, że twórcy przygotowali tutaj zestaw wszystkich funkcji i każdą z tych funkcji po rozwinięciu masz opisaną, masz przykład, dokumentację, wideo, składnie, w jaki sposób jej używać. No i tutaj, tak jak widzisz, te funkcje są wpisane. Funkcje w Sheets wpisujesz zawsze ze znakiem równa się na początku, żeby taka funkcja zadziałała. No i my sobie przejdziemy po różnych przykładach przygotowanych przez twórców tego narzędzia. Ja już tutaj kilka rzeczy wyedytowałem, jak widzisz, po to, żebyśmy mogli sobie po prostu zobaczyć, jak to działa. Ok, no to zaczniemy w takim razie od powiększenia trochę ekranu, żeby było więcej widać standardowo. No i zaczniemy od takiego przykładu: napisz slogan dla sklepu z lodami. Mamy taki prompt i bierzemy sobie zwykłą formułę, która po prostu korzysta z modelu GPT i bierze ten prompt do wykonania, tak jak to dzieje się w czacie GPT, czy też GPT. No i efekt mamy: rozkoszuj się smakiem lodów, które zawsze smakują jak marzenie. Żeby coś takiego osiągnąć, to trzeba właśnie tą formułę, która jest po prawej stronie tych zielonych komórek, przerzucić do tej zielonej komórki, po to, żeby sobie samemu przetestować i sprawdzić. My tych wszystkich funkcji nie będziemy wykonywali, bo to wideo trwałoby zbyt długo, dlatego już wcześniej przygotowałem przykłady, które pokazują, jakie możliwości daje używanie funkcji od GPT for Work, czyli ta funkcja zawsze ma na początku GPT z podkreślnikiem, czasami jakieś rozszerzenie, tak jak widziałaś, widziałeś. No i oczywiście do tej funkcji musimy podać argumenty. Czasami jest ten argument, tak jak w tym prostym przykładzie, gdzie używamy zwykłego GPT. Czasami tych argumentów jest więcej. Każda z tych funkcji zawsze też jest opisana, tak jak każda funkcja w Google Sheets wyświetla, jakie ma właściwości, to tak tutaj też mamy taką możliwość. Aby Ci pokazać, w jaki sposób działają funkcje, to zrobimy sobie przynajmniej dwa przykłady. Czyli tak jak widzisz, to co masz tutaj już w fioletowym formula przepisujemy tutaj, tak samo to co masz po prawej jako wskazówkę i nie przejmuj się, jeżeli wyskoczy Ci błąd tak jak teraz, bo to oznacza tylko i wyłącznie informacja z Google Sheets, że gdzieś tam coś jeszcze nie działa, a tak naprawdę jest to oczekiwanie na odpowiedź z API. No dobra, to przejdźmy sobie do trudniejszego trochę przykładu, czyli tu, gdzie dajemy dla GPT dodatkowe argumenty. I tak jak właśnie mówiłem, tak jak w formułach standardowych, czy to Excelowych, czy Google Sheets, masz podpowiedź, co dana formuła robi i w jaki sposób działa, jakie wartości, jakie argumenty należy jej przypisać. Dokładnie tak samo masz tutaj, czyli możesz zobaczyć, jakie wartości przyjmuje dana funkcja i co można jej ustawić.
Nie wszystkie wartości są obowiązkowe, to co jest w kwadratowych nawiasach nie jest konieczne, nie jest wymagane, dlatego nam wcześniej działał GPT samym B17. W tym momencie ustawimy sobie trzeci parametr, drugi ominiemy, czyli przecinek, puste, przecinek, mamy 1 jako temperaturę. Pamiętaj, że temperatura 1 to jest najbardziej kreatywna wersja. Możemy sobie ustawić tutaj na przykład bardziej taką ścisłą, czyli 0,2. W przypadku tej formuły należy wpisywać wartości nie po przecinku, ponieważ przecinki oddzielają poszczególne argumenty funkcji, a natomiast kropka to jest to, co decyduje właśnie w wartościach dziesiętnych, jeżeli mamy wartości w danym argumencie, a temperatura jest dokładnie argumentem, który przyjmuje wartość od 0 do 1. Teraz w modelach również są możliwe dwójki, ale to zostawmy. W tym momencie ustawiamy sobie na 0.2, czyli model będzie mniej kreatywny, bardziej ścisły. To jest dobre ustawienie, jeżeli czerpiesz dane jako kontekstowe dane, na przykład gdzieś z arkusza i chcesz, aby model trzymał się w miarę tych danych i nie zbyt halucynował. W zasadzie to nam pozwoli ograniczyć halucynowanie. To akurat to jest przykład tylko i wyłącznie. Chcemy akurat kreatywny model. Chciałem pokazać, w jaki sposób to ustawić. Dobra, zróbmy sobie w takim razie jeszcze funkcję GPT podkreślnik list, czyli na liście tych różnych funkcji to jest funkcja, która potrafi generować listy, to co jest, co ją wyróżnia i to co właśnie może pokazać Ci potęgę tego narzędzia, to możliwość generowania list, które rozwijają się w kolejnych wierszach, tak jak widzisz w tym przykładowym example output. Mamy napisz 5 chwytliwych nagłówków, wpisujemy taką właśnie formułę, podaliśmy, no i mamy 5 przykładów, czyli napisz 5 chwytliwych nagłówków dla Barbera, dajemy jako przykład. No i tutaj mu dodatkowo określiłem jako, mamy oczywiście prompt, bo GPT List przyjmuje kilka argumentów. Pierwszy to prompt, drugi to value, wartość i tutaj podaliśmy mu właśnie, że dla tych 5 chwytliwych nagłówków chcemy ściśle poniżej 30 znaków, łącznie ze spacjami. Pamiętaj, że modele GPT nie do końca dobrze radzą sobie z liczeniem znaków, niemniej takie określenie pozwala skrócić i spowodować, że faktycznie będą krótkie te tak zwane tagline'y. I mamy nowa fryzura w 15 minut jako pierwszy wynik. No i to, że właśnie podaliśmy mu jako pierwszy argument B17, jako drugi argument C17. Tak wybacz, że dosyć tak szczegółowo staram się to tłumaczyć, ale nie wszyscy używają arkuszy, zdaję sobie z tego sprawę, dlatego kilka razy powtarzam, w jaki sposób konstruuje się tego typu formułę. No i efektem, tym przykładowym outputem mamy właśnie 5 tagline'ów, które całkiem nieźle brzmią. Zróbmy sobie też przykład, czy też pokażę Ci przykład, który zrobiłem wcześniej. Promptem było wygeneruj 5 pomysłów na posty na blogu.
Temat taki, można powiedzieć, to wzrost na Instagramie i mamy 6 strategii, które pomogą Ci zwiększyć wzrost na Instagramie, jak wykorzystać Instagrama do rozwoju swojej firmy i tak dalej. No i jeszcze jeden przykład, gdzie chcielibyśmy sobie przyspieszyć tworzenie reklam. Myślę, że każdy, kto tworzy reklamy, wie, że wymyślanie poszczególnych wersji, tak żeby one dobrze konwertowały, no to jest nie lada wyzwanie. Modele sobie nieźle radzą z tymi tekstami reklamowymi, trzeba przyznać. I tutaj oczywiście są tylko przykładowe prompty i przykładowe wartości do tych promptów. Można tu poeksperymentować z tymi promptami, z tymi właśnie poleceniami, które wydajemy modelowi i uzyskać dużo lepsze wyniki. No musisz tutaj samodzielnie popróbować, poeksperymentować, żeby zobaczyć, w jaki sposób wyjdzie ci takie 5 przykładów. Pragniesz nosić biżuterię, która jest niepowtarzalna, wyjątkowa, nasza ręcznie biżuteria spełni twoje oczekiwania i tak dalej. Super, dobra. Lećmy do kolejnego przykładu, a w zasadzie cały zestaw przykładów pracy z danymi w tabelach. No i ten pierwszy też wykorzystuje GPT Fill, gdzie możemy sobie wypełnić naszą tabelę danymi. Przykład, który tu jest zrobiony, to jest ten właśnie z pineapple, czyli z ananasem. Ja też w prompcie dałem mu informację, aby on pisał te treści w języku polskim, i dlatego mamy opis w języku polskim. I za chwilę sobie przetestujemy, wpisując inny owoc w tą komórkę. Spróbujemy sobie jabłko sprawdzić i spróbujemy sobie również zmienić jajko, na przykład na brokuła, czyli brokoli. No i jak widzisz, system zaczął tutaj nowe dane niejako wyliczać. Musimy chwilę poczekać i mamy opis według naszego wcześniej przyjętego wzoru: jabłko, owoc o kulistym kształcie, zielonej i czerwonej skórce, chrupiącej, soczystej konsystencji. No i tak samo mamy opis dla brokuła. Super. Kolejny przykład zostawiam już do samodzielnego wykonania, tak jak tutaj na przykład możliwość w tej tabeli wyciągnięcia cyfr i walut. Przejdźmy sobie teraz do pracy z przykładami tekstowymi i na pierwszy rzut bierzemy sobie 5 różnych opinii na temat produktu. Mamy w 5 komórkach 5 opinii. Możesz sobie, powiedzmy, zaimportować ze swojego sklepu opinię na temat jakiegoś produktu. No i chcemy format jako wypunktuj najważniejsze. Czyli tutaj wpisujemy sobie format, wypunktuj najważniejsze i formuła, którą widzisz po prawej stronie, czyli summarize. Jak nie pamiętasz tych formuł, to oczywiście za każdym razem możesz sobie wejść w menu i tutaj w menu przypomnieć sobie, jakie są w ogóle formuły, w jaki sposób taka formuła jest skonstruowana, jak jej używać. Możesz kliknąć w dokumentację, możesz zobaczyć przykłady, możesz zobaczyć wideo. Taką formułę, oprócz tego, że masz tę strukturę, możesz sobie skopiować i po skopiowaniu ona będzie w schowku, możesz ją wstawić w dowolną komórkę.
No i dopasować oczywiście do swoich potrzeb. W tym naszym przypadku mamy właśnie GPT Summarize B17 do B20, czyli te 5 komórek. Dobrze chyba liczę, jeżeli się pomyliłem, to wybaczcie. 4 komórki, tak, 4 komórki, to się zorientowałem. I z tych komórek wypunktuję najważniejsze. Ten fioletowy przykład, no to był już przykład przygotowany przez twórców. W moim przypadku system zwrócił to trochę inaczej, tak jak widzisz w tej zielonej, nie w tej fioletowej kolumnie. No to też jest charakterystyka GPT, że za każdym razem zwraca trochę inaczej wartości. Tak jak też widziałeś, jak odświeżyłem, to tutaj się u mnie nic nie zmieniło, a to dlatego, że mam włączone pamięć cache, którą Ci pokażę, jak włączyć za kilka chwil. Jeszcze mamy kategoryzację. Tu masz kilka przykładów, czyli możesz sobie na przykład zrobić taki przypadek, gdzie dajesz sobie kategorię owoce, warzywa, inne, wpisujesz produkty i GPT klasyfikuje. Też polecam te przykłady tutaj wykonać, po to jest to przygotowane przez twórców, żeby samemu nabyć taką umiejętność korzystania. Można też tagować różne zdania. No, możliwości ogromne, tak naprawdę ogranicza nas tylko wyobraźnia. To jest tylko narzędzie, które jak wiem, jak wykorzystać, to możemy używać. No i czyszczenie danych, czyli trochę wracamy do początku, do tego przykładu, który Ci pokazywałem, to właśnie na tym polega, to co teraz widzisz, to jest kilka przykładów, które pomagają wyczyścić dane. I bardzo fajnym elementem jest na przykład praca z datami, gdzie bardzo często daty potrzebujemy mieć w jakiejś tabeli w jednej formule, w jednej formie, według jakiegoś konkretnego formatu. No i z pomocą GPT jesteśmy w stanie to zrobić właśnie za pomocą formuły. Coś, co w przypadku takich danych, które są bardzo mocno nieustrukturyzowane, no jest w zasadzie niemożliwe. Jeżeli mamy z różnych źródeł, w różnych formatach, ogromny miks danych albo jeszcze w tekście są te rzeczy umieszczone, to w zasadzie nie ma formuły, która by to była w stanie zrobić. Teraz z pomocą GPT, dużych modeli językowych, jesteśmy w stanie te dane sobie uporządkować, wyczyścić, przygotować w takiej formule. Jedna chyba z potężniejszych rzeczy, jeżeli mówimy o użyciu GPT w arkuszach i czy to właśnie w Sheetsach, czy w Excelu. I jak widzisz, możliwości formatowania są ogromne. Mogą to być adresy, mogą to być waluty, czyli tutaj mamy na przykład podane funty sterlingi w opisie. GPT potrafi nam zapisać w takim formacie, jakim chcemy, czyli w formacie ISO. Możliwe jest też formatowanie, zmiana wielkości liter w tekstach. No, to jest akurat możliwe też z formułami, czy też z jakimiś regularnymi wyrażeniami, więc może nie robi takiego wrażenia, ale już wyciąganie na przykład e-maili z tekstów jest niezłą możliwością. Ja w ten sposób pomagałem na przykład wyciągnąć z listy danych firmy imiona właścicieli tej firmy i od razu przygotować wersję do maila, czyli odpowiednia formuła imienia. On sobie też radzi w większości przypadków z polskimi imionami, więc zrobienie takiej listy dla 100 pozycji to może ręcznie można, ale jak już masz 1000 albo 5000, to życzę powodzenia z GPT, jesteś w stanie to zrobić. Tak samo sobie też radzi z adresami. Możesz chcieć wziąć na przykład kraj z danego adresu i też zrobi to za ciebie automatycznie model językowy. No tak naprawdę ogranicza nas tylko rzeczywiście wyobraźnia, to jest narzędzie. Ok, no to zobaczmy sobie jeszcze tylko przykłady użycia w przypadku kodowania, a tak naprawdę formatowania według jakiegoś sposobu zapisu czy też języka. Mamy tu przykład z JavaScriptem, mamy przykład z Pythonem, też jest przykład na przykład, też jest przykład na przykład, też jest przykład przekształcania wejścia z HTML-a na JSON-a, czyli konwersja danych, które mamy. No dosyć ciekawe zastosowanie. Myślę, że ciężko coś takiego osiągnąć w łatwy sposób inną metodą, a tutaj nam wystarczy jedna komenda convert, w tym przypadku GPT_convert i mamy dane w takim formacie, jaki potrzebujemy. I przechodzimy do najważniejszej, myślę, części tego nagrania. Jeżeli przewinąłeś poprzednie, to mam nadzieję, że tutaj trafiasz, czyli ustawienia tego narzędzia. To jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, co my tutaj mamy i w jaki sposób to narzędzie funkcjonuje. Tu masz teraz widok wszystkich w zasadzie ważnych ustawień. Zaczniemy od tych standardowych, defaultowych ustawień. A tutaj wybierasz model i to jest przewaga wersji w Sheets nad wersją w Excelu, bo masz możliwość tutaj wybrania nie tylko GPT 3,5 Turbo, ale też możesz na przykład wybrać czwórkę. Jeżeli masz dostępne inne modele, możesz wybrać inne modele. To, co tutaj ustawiasz, to rzeczywiście temperaturę i to są standardowe wartości. Jak pamiętasz, w tych pierwszych przykładach GPT nie ustawialiśmy wartości temperatury czy ilości tokenów. Tutaj to, co ustawisz, będzie standardowo przyjmowane we wszystkich obliczeniach, jeżeli nie ustawisz ręcznie w formule innej wartości, czyli precyzyjny masz tutaj, jak widzisz, na 0. Mamy tutaj short, medium i long. Ja tutaj chyba ręcznie przestawiłem właśnie na 500 znaków. W angielskim to będzie około 375 wyrazów. Jeżeli chcesz produkować dłuższe odpowiedzi, no to zdecydowanie musisz ten suwak przesunąć. Oczywiście będzie wtedy to droższe w działaniu, bo im więcej tokenów zużywasz, tym więcej płacisz za zużycie API. I bardzo ważny element, czyli kontrola formuł. Standardowo w Google Sheets jest tak, że formuły potrafią się, znaczy potrafią, formuły wykonują się przy odświeżaniu, przy na przykład kliknięciu w komórkę, a my chcielibyśmy, żeby to, co zostało już wyprodukowane przez GPT, było zachowane.
No i górna część, czyli Select Cells with GPT Formulas, to on zaznacza te komórki, w których mamy w ogóle formuły, żebyśmy mieli widoczne te komórki. No i możemy na przykład odświeżyć w całym arkuszu wszystkie komórki. Uwaga, bo to może być kosztowne. Możemy tylko właśnie w zaznaczonych formułach odświeżyć i możemy tylko tam, gdzie są błędy. Charakterystyka działania API jest taka, że jeżeli masz zbyt wiele zapytań, potrafi w Sheetsach wysypać błędami i wtedy możemy sobie bardzo użytecznie tutaj odświeżyć. No i ostatnia ważna część za pomocą guzików to zamienianie formuł na teksty, czyli jeżeli wyprodukowałeś z GPT jakiś tekst, który Cię satysfakcjonuje, to warto tą komórkę zaznaczyć za pomocą którejś z poprzednich opcji, w jaki sposób zaznaczamy i kliknąć, że ma zamienić albo właśnie w zaznaczeniu, albo w całym arkuszu formuły na wartości. Po to, żeby się nie wykonywały i nie płacić za API, nie wykonywały formuły, no to trzeba sobie tutaj kliknąć zapauzowanie formuł GPT. To powoduje, że formuły nie będą w ogóle wykonywane. Warto oczywiście pamiętać o tym przełączniku i o tym, że ma się go włączony, bo możesz się zastanawiać, dlaczego arkusz mi nie liczy. I tak samo, jeżeli otrzymujesz te same wyniki, to właśnie tutaj włączenie pamięci tymczasowej cache'u powoduje, że formuły nie są odświeżane. Bardzo bezpieczne ustawienie, ja polecam z nim pracować, a w momencie, kiedy wiesz, co robisz, to sobie wyłączysz po to, żeby móc po prostu przeliczyć dane komórki ponownie, uzyskać inne wartości niż te, które są. To tyle, jeśli chodzi o ustawienia i o to, co możesz zrobić z GPT for Work. No i przejdźmy jeszcze do wersji Excelowej. W dodatkach Excela musimy sobie oczywiście zainstalować. Na stronie tego całego narzędzia jest bezpośredni odnośnik, więc nie pokazuję już wszystkich szczegółów. Pojawia ci się dodatkowe menu tutaj i w tym menu masz bliźniaczy pasek do tego, który jest w Sheetsach Google'owych, natomiast różni się tym, że nie wprowadzasz API. Jako darmowy trial dostajesz kredyty na start, 300 kredytów, a później już ponadto musisz sobie kredyty zakupić. Kredyty są ważne 90 dni. Najmniejszy pakiet kosztuje $19 i to jest 10 tysięcy kredytów. Tych pakietów jest więcej niż to, co tutaj widać. Ten średni to jest $79, 50 tysięcy kredytów. No i najwyższy pakiet $300, 250 tysięcy kredytów. Jeden kredyt to jedno wykonanie. Pamiętaj, że tutaj masz dostęp tylko do GPT 3,5, no ale my też pracowaliśmy w Sheetsach z GPT 3,5. Ok, bardzo dziękuję. To chyba wszystko. Mam nadzieję, że ten materiał pomógł Ci trochę więcej zobaczyć, zrozumieć, jak możesz wykorzystać GPT w arkuszach. Ja zapraszam na naszą stronę właśnie growtools.pl, do naszego katalogu narzędzi, gdzie znajdziesz to narzędzie i wiele innych interesujących narzędzi. Zapraszam też do zapisu na naszą listę mailową. Do zobaczenia.